Jezusem obok sklepów, szpitali, szkół, urzędów i innych miejsc naszej codzienności. I chcemy opowiadać sobie i wszystkim tym, którzy chcą słuchać, pewną historię. Nie jest to historia z gatunku tych, które opowiadamy, by zapomnieć o problemach i oderwać się na chwilę od codzienności. To jest historia, która trwa, która się dzieje. Kluczem do tej historii są trzy zdania. Wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom. Te trzy zdania słyszymy dziś przy każdym ołtarzu i słyszymy je podczas każdej mszy świętej. To w niej powtarza się ta historia. Ewangelista Łukasz zwraca uwagę na związek mszy świętej ze spotkaniem Jezusa Zmartwychwstałego z uczniami idącymi z Jerozolimy do Emaus. Ta historia jest katechezą o Eucharystii głoszoną w pierwotnym Kościele. Dwaj uczniowie, idący smutni i sfrustrowani, to my zgromadzeni na mszy świętej i słuchający Słowa Bożego w kontekście swojego życia. Bywa tak, że negatywne emocje uniemożliwiają nam wsłuchanie się sercem w Słowo i nie rozpoznajemy Jezusa, który do nas mówi. Chrystus wyjaśniający Pisma i łamiący chleb to zmartwychwstały, który w każdej Eucharystii przychodzi jako ten, który pokonał szatana, grzech, śmierć i smutek. Jeśli ewangelista Łukasz podkreśla związek spotkania ze zmartwychwstałym z Eucharystią, to także po to, byśmy odkryli, że historia naszej drogi z Jezusem to historia o odkrywaniu Jego obecności w smutku i strapieniu. Co jest dzisiaj moim największym smutkiem? Co sprawia, że na mojej twarzy zamiast spokojnego uśmiechu jest niepokój i napięcie? Może nigdy się nad tym nie zastanawiałem, a może wiem doskonale i próbowałem już przestać się smucić i mniej się spinać, ale nie wyszło.
Historia, którą chcemy dziś opowiadać, to historia o tym, że Bóg nie każe nam radować się sztucznie i na siłę, ale o tym, że Jezus Chrystus potrafi przemienić smutek w radość. Kiedy to już się stanie, chce, abyśmy innym opowiadali, co nas spotkało.
Błagajmy Pana Boga, który pragnie zbawienia wszystkich ludzi, aby Najświętszy Sakrament był dla nas zadatkiem życia wiecznego.
Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie.